Ja dlatego też rozpocząłem program Warszawa Chroni, w którym robimy wszystko, żeby Warszawa dalej była bezpieczna. W tych ostatnich tygodniach pojawiły się artykuły mówiące o wzroście przestępczości, jeżeli chodzi o migrantów. Ja chciałem jasno powiedzieć, że my o tym wiemy, odbieraliśmy raporty i przeciwdziałamy temu razem z panem ministrem. Bardzo dziękuję panu ministrowi za to spotkanie, bo dzisiaj spotkaliśmy się ze służbami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo w Polsce i w Warszawie. Drodzy Państwo, my współpracujemy z policją. Jak Państwo wiecie, dopłacamy do dodatkowych patroli, kupujemy sprzęt. Razem wzmacniamy w ramach programu Warszawa Chroni nasze Centrum Monitoringu i Centrum Bezpieczeństwa właśnie po to, żeby Warszawa dalej była bezpiecznym miastem. Natomiast bardzo się cieszę z tego, że rząd twardo reaguje na tego typu sygnały i nie dopuszcza do tego, żeby ta przestępczość mogła się odrodzić, żeby te grupy przestępcze ze wschodu mogły się odrodzić i zagrozić bezpieczeństwu państwa.